Panie burmistrzu, ja mam kilka pytań. Nie do końca może takich fajnych i nie do końca chciałem się też tym zajmować. Natomiast ponieważ miałem interwencję, a już tak jakoś myślę, że z tej strony dałem się poznać, że jeżeli ktoś u mnie interweniuje, nawet jeżeli temat wydaje mi się trochę taki kontrowersyjny, to staram się go w jakiś sposób poruszyć. Pierwszy temat to jest interwencja, którą miałem z naszego tygodnika sanockiego. No, chyba nie do końca dobrze się tam dzieje w tym tygodniku. Nie wszyscy są jakby usatysfakcjonowani tym, co się dzieje. Nie wszystkim podoba się to, że redaktor naczelny zatrudnił swoją żonę, która jest korektorem w tej chwili w tygodniku. Nie wszystkim podoba się to, że artykuły powstają w Urzędzie Miasta, że pracownicy urzędu piszą artykuły w tej chwili. Nie wszystkim podoba się to, że przychodzą nowi pracownicy, którzy piszą, a tym pracownikom, którzy są, nie daje się jakby takiej możliwości. Panie burmistrzu, ja bym tak prosił o odpowiedź, czy prawdą jest faktycznie, że redaktor naczelny na stanowisku korektora zatrudnił swoją żonę? No bo to, wiecie, to jest trochę niesmaczne, nie? To bardzo bym prosił o odpowiedź na ten temat. No i przyglądnięcie się temu, co się dzieje w redakcji, bo no, ja sobie tego nie wymyśliłem. Ja miałem interwencję z redakcji, żeby było jasne. Bo ja tam nie jestem, więc to są pytania nie do końca ode mnie, ale panie burmistrzu, proszę potraktować je poważnie. I to nie jest z mojej strony jakaś złośliwość czy przytyk. Po prostu obiecałem, że o takie kwestie zapytam. Szanowni Państwo, no i jeszcze tak przy okazji, no też z urzędu jakieś sygnały tam docierają, no to też zapytam, bo my też musimy o takich rzeczach wiedzieć, no, czy prawdą jest, że pani skarbnik zatrudniła swoją siostrę w urzędzie, bo to też o tym urzędnicy mówią i też nie wszystkim się to podoba. No oczywiście burmistrz zatrudnił, no ale to chodzi mi jakby o tą kwestię, no ale też tutaj jakby no, nie każdy uważa to za taką sytuację, która no, jest naturalna w tej chwili.
Co do zatrudnienia w Tygodniku Sanockim, nie wiem, panie radny, ja naprawdę się takimi rzeczami nie zajmuję. Moje jednostki funkcjonują, mają swoich dyrektorów i jeżeli dyrektorzy mi mówią o jakichkolwiek przyjęciach czy jakichkolwiek zmianach, to realizują to na podstawie swojego zarządzania i administrowania daną jednostką. Prosiłbym takie pytania kierować do nich, bo to nie jest burmistrza rolą, co kto pracuje w tygodniku i chciałbym, żeby pan kierował to do dyrektora biblioteki, tam pan uzyska szczegółowe informacje. Co do zatrudnienia w Urzędzie Miasta, to również powiem szczerze, pierwszy raz słyszę o tym i chciałbym Zweryfikuję to oczywiście, zadam też panu sekretarzowi pytania, ale ja nie wiem, czy jakąkolwiek przeszkodą jest, że ktokolwiek z osoby, z rodziny, mam tutaj rodziny pracujące w Urzędzie Miasta, dużo osób jest jakąś przeszkodą do tego, żeby takie osoby podejmowały pracę, skoro są akurat są miejsca, niektórzy odchodzą i tak to wygląda. To jest takie mówienie na zasadzie plotki jakiejś takiej. A słyszałem, ktoś mi mówił, mieszkańcy się do mnie zwracają. Ja to tak coraz częściej to widzę, że przez te 5 lat cały czas ci mieszkańcy się zwracają.